Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Maxidrive. Dzisiaj, słuchajcie, zobaczcie, jesteśmy w Emergency Hamburg, jesteśmy lekarzem. Jest to druga część y, naszego, y, naszego, że tak powiem, Andati. Okej, dostaliśmy na sam start Andati. Yy, słuchajcie, już pierwsza osoba, widzę, nie żyje. Jest to druga część, słuchajcie, bo nie dokończyłem. Jest to druga część y, naszej y, zabawy w medyka. Y, Widzę, słuchajcie, tutaj mamy wszystko już po, poprzeładowywane, więc możemy na spokojnie y, iść. Y, dzisiaj, słuchajcie, pojeździmy sobie może e-tronem. Dobra, słuchajcie, idziemy. Z- Zespawnował się. Dobra. Jedziemy. To jest elektryczne auto i też prąd jest tańszy, więc ja wolę jeździć na elektrycznym aucie. Yy, dobra, słuchajcie. Yy, jedziemy, widzę tutaj, bo dostałem zgłoszenie, że tutaj ktoś leży. Aż jakiś medyk mu pomaga. Nie mam szans. Zobaczcie, słuchajcie, jest ile, ile jest medyków. Po prostu nie mam szans. Zobaczcie, on gdzieś tutaj leży sobie i tyle. Co? Czemu ja się tak schlinowałem? A dobra, zniknął, dobra. No, trochę lajta. Wysiadamy z auta. Czekajcie, bo nie wziąłem w końcu tego chyba. Czekajcie, bo mi się coś stało. Mi się coś zbugowało. Jakaś laga serwera tylko. No wyciągaj się! Ale chyba jest słaby. No słaby, widać, że słaby, dobra. Widzowie, mogę teraz ich wszystkich poleczyć. No i kolejnego leczymy. <laughs> I wiecie, za, za, to, za to jedno lekarstwo jest dziesięć expów, bo to jest to różowe, nie? Ja daję im to różowe. Więc za to różowe jest totalnie lepsze. Pokażę wam jeszcze na którymś z odcinków moją taktykę z moim kolegą Rysiem, yy, o którym na pewno słyszeliście w jednym z odcinków, bo grałem z nim na pewno nieraz. Dobra, słuchajcie, kto tu jeszcze potrzebuje lekarstwa? Aha, ten tutaj, dobra. Mm, to właśnie mam z nim taką jedną właśnie zarąbistą taktykę, która tak się sprawdza. Tu już chyba wszyscy mają to lekarstwo. Tego, ten chyba jeszcze nie ma. Czekajcie, bo wsiadłem do samochodu przez przypadek. Daj gościu, bo ja chcę cię uleczyć. No, no nie uciekaj, no. Tam widzę, dużo ludzi potrzebuje pomocy. Gdzie oni potrzebują tej pomocy? Medical Emergency, tam gdzieś. Nie, no już tam go nikogo nie ma. Dobra, to tutaj nikogo nie ma. Gdyby mi, mi się wydaje, że nikt nie leży tam.
Nie no, zatrzymał się tam. Jakby coś tam, ktoś tam leżał jednak. No dobra, już widzę, że nikt, nikogo tam nie ma. Dobra, napijmy się może. Dobra, widzę jakaś laga znowu. A, nie wierzę. Dobra, ma. Ale pij tego gruza szybciej. Dobra, pijemy tego energiotyla. No, to, no, miałem się przeładować. Dobra, widzę, znowu coś zlagowało. No bigo! Dobra, widzowie, jest straszna laga. Nie wiem, co się stało. A normalnie tak jeszcze nie lagowało nigdy. Zobaczcie, mogę sobie wiecznie pić ten sam napój. X D. Zobaczcie w ogóle, jak to wygląda, nie? Blood Transfusion dziesięć, dziesięć expów sześć razy. I Andati to wiadomo, nie? Stawiamy kamerkę. Mm. Czemu ty, gościu, go nie leczysz? To wiesz co, ja już bym to szybciej zrobił. Daj mi go. No. Ja, gościu, to chyba przez to moje lekarstwo, bo ja mu dałem tego, tego co... Bo wiecie, to, to różowe lekarstwo, to właśnie, o, to. Ono jak mu dasz, to, to co sekundę mu, co dwa, co dwie minuty, co, co dwie sekundy idą, idzie mu życie do przodu, ja więc jakby zarobić. <laughs> No nie sadź tych bomb, ile gościu tych bomb tu wysadził. Zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Cztery, pięć bomb wysadził. Co tu się stało? Czemu on ma koła poza samochodem? O, dobra. Coś się zbugowało w takim razie. Dobra, czy ty już dałeś to lekarstwo? Pytanie. Dobra, on już się wycofał. Słuchajcie, naprawdę dobrze nam idzie, powiem wam. Yy, czekamy teraz na jakieś wyzwanie. Na razie nie widzę żadnego wyzwania, więc yy, na spokojnie musimy sobie <laughs> poczekać, że tak powiem. Yy, yy, no trudno, poczekamy sobie chwilę. Kurde, myślałem, że uda mi się wskoczyć, ale jak widać nie. Yy, tym też się można zbugować fajnie. Dobra, widzowie, ja idę do swojego auta. Ile mamy leków? Niby dużo, chociaż tych, tych różowych leków mam w sumie mało. <laughs> Zobaczcie, jak tu zadymione mocno. Dobra, widzowie, wsiadamy do auta. Zlagowało znowu. Zobaczcie, jak laguje. Widzicie tego tam gościa z tyłu? Nie widzicie pewnie, bo dym wam zasłania, bo ja teraz patrzę w ekranik nagrywarki. To. No, to mega tam słabo. No, wsiadaj, pewnie zaraz mnie wywali, znając życie.
No to taki, poczekajcie, cud, sprawdzę stan internetu. No, jak widać, internet mam dobry w pokoju. Dobra. O dobra, widzowie, wsiadł. Co to za jakiś medical emergency? Gdzie, gdzie, gdzie? A tamto mi, tamto mi się nie chce jechać. Chociaż widzowie, coś tam przy banku leży, więc ja tam wolę jechać. Dobra. A ten stanął sobie na kogutach. Albo mnie coś zlagowało. Ale nie sądzę, żeby ktokolwiek tu był. Ale żeby nie było, że mu nie pomogłem. Wysiądę i zobaczę. A, zobaczcie, widzowie, jak laguje po prostu, nie wierzę. Na odcinek musiała mi się taka laga trafić, niestety. Znowu tam? Trzech już tam leży. Ale dobra, zobaczcie. Widzowie, idziemy najpierw zobaczyć tam. No otwierajcie się te drzwi. Dobra. Tu raczej już nikt nie leży. Widzę, że kościół dzwoni, czyli jakby ktoś dednął. Aha, no tak jak się spodziewałem, nikogo tu nie ma. Czego? Aha, dobra, wszystko tam. Ile jest medyków? Tylko ja jestem? Dobra, widzę, zanim on wyjmie ten telefon, to ja już do auta dojdę. Albo i nie dojdę. Pokażcie. Czekajcie, bo... Yy, zobaczcie, nie to. Emergency. Słuchajcie, ja jestem jedynym medykiem. Wsiadaj szybciej, bo ja muszę jechać ratować ludzi. Nie rozumiesz? Szybciej! Nienawidzę tej gry po prostu i tych lagów razem z włączonych. Po prostu to jest takie głupie. Dobra, widzowie, ja pcham swoje auto w tamtą stronę. Tam, gdzie jest wyz- tam, gdzie są wyzwania. Pchamy nasze auto. No i na tym by się skończyło, bo mi się skończyła energia. Widzowie, po prostu net, internet jest tragiczny, ale słuchajcie, my sobie z tym poradzimy oczywiście. Ja zaraz powinien wsiąść do auta. No wiem, że tam cały czas przyjmujecie zgłoszenia. Nie, no teraz tu ktoś prosi o pomoc. No ale przecież tam nikt nie leży. Czy leży? No, no nikogo nie ma. Zobaczcie, widzowie, jak laguje. Słuchajcie, mamy osiemdziesiąt pięć expów, więc tak naprawdę dobrze i tak. Ym, zobaczymy, co będzie dalej. Jeżeli tak będzie lagowało, to ja dziękuję po prostu.
Dobra, słuchajcie. Ty, ja zobaczymy, kiedy dojdę do nich. Zobaczcie, pchamy moje auto X D. X D <laughs> pchamy moje auto. Ale nie w tą stronę, poczekajcie, poczekajcie. Nie mam już siły. Nie, czekajcie, może po prostu cały czas klikajmy. Może to będzie jakieś rozwiązanie. Dobra, widzowie. Widzicie, ile tam jest zgłoszeń, nie? Tutaj, w tym miejscu dokładnie. Zobaczcie, ile tego tutaj jest. Po prostu zobaczcie, ile tego, po prostu nie wierzę. Skoro ten typek nie chce wsiąść do auta, to po prostu dopchamy to auto tutaj. I ja wam dziękuję na ten odcinek. Zostawcie suba, łapkę w komentarzu napiszcie coś ciekawego. Łapkę w, w górę oczywiście, nie w dół. X D. Ym, może też mi się napełni energia, a ja pcham mój samochodzik. Dalej w to samo miejsce? Cały czas w to samo. Może kiedyś dojdę. Auto się zbugowało i ja kończę ten odcinek. Bye bye, cześć.